Cześć, tutaj Jagoda Bzowy, psycholog i certyfikowana psychoterapeutka poznawczo-behawioralna. A to jest mój podcast, w którym poruszam tematy dotyczące relacji, związków i po prostu życia, które potrafi być czasem naprawdę niezłym wyzwaniem. Posłuchaj, z jakimi problemami zmagają się ludzie i co na ten temat ma do powiedzenia psychologia. Bardzo mocno wierzę w to, że psychoedukacja i większa samoświadomość mają ogromny wpływ na to, jaką relację zbudujemy zarówno ze sobą, jak i z innymi ludźmi. Cześć, zapraszam Cię na kolejny odcinek mojego podcastu. A dzisiaj chcę poruszyć temat, który bardzo często wraca do mnie w rozmowach z kobietami. Często słyszę od nich: wiesz, w zasadzie wszystko niby gra w tym moim życiu. Żyje mi się całkiem dobrze, w pracy radzę sobie, no codzienność jakoś się kręci, może nawet też ktoś pojawił się w moim życiu, ale ja jednak nie czuję takiego spokoju wewnętrznego. Wciąż coś dzieje się u mnie w środku takiego, co nie pozwala mi żyć dobrze, żyć spokojnie. I może ty wiesz, co mam teraz na myśli, bo może ty też znasz to uczucie. Z zewnątrz, jakby ktoś się tobie przyjrzał, przyglądał, no to powie, nie no, wszystko jest okej. Tylko ty wiesz, że to jest taka otoczka, że to jest to, co można zobaczyć na zewnątrz. Ale ty też wiesz, że kiedy wieczorem siadasz na swojej kanapie z kubkiem herbaty i zaczynasz sobie rozmyślać o wszystkim, kiedy dookoła robi się cicho, kiedy ty zostajesz sama ze sobą, to ty wiesz, jak wygląda to znajome uczucie, które wraca do ciebie. Smutek, tęsknota, wewnętrzny niedosyt. To wszystko sprawia, że trudno jest ci aż nazwać to dokładnie. I w twojej głowie zaczynają pojawiać się pytania, które nie dają ci komfortu. Dlaczego mimo wszystko wciąż nie czuję się szczęśliwa? O co tu chodzi? Czy ja w ogóle potrafię stworzyć relację, w której poczuję spokój, w której poczuję się dobrze? Jako psychoterapeutka, która już od wielu lat pracuje w gabinecie z ludźmi, wiem doskonale, jak takie sytuacje, takie uczucia, takie myśli mogą boleć, bo pracując z ludźmi ja wiem, że z jednej strony większość osób chce prawdziwej bliskości, chce spokoju, chce takiego bycia sobą w związku, ale z drugiej strony te osoby nie widzą już też, jak do tego dojść, jak to zrobić, bo skoro niby wszystko jest dobrze, te osoby się rozwijają, radzą sobie, no to co stoi na przeszkodzie? No właśnie co? Będę dzisiaj o tym mówić.
Nie wiem, gdzie teraz jesteś, gdzie mnie słuchasz. Może jesteś w kuchni, kroisz sobie warzywa na sałatkę, a może jesz fast fooda, a może jesteś w samochodzie i stoisz w korku, a może właśnie próbujesz się jakoś pozbierać. Jeżeli możesz, to zatrzymaj się na chwilę, dlatego że dzisiaj będę mówić o tym, jak nasze myśli potrafią nas sabotować, jak potrafią one wpływać na nasze życie. Nie będę mówić o tym, jak się naprawiać, dlatego że jako psychoterapeutka uważam, że człowiek nie jest zepsuty, natomiast każdy z nas nosi jakiś bagaż, z którym po prostu na jakimś etapie życia musi się zmierzyć, który musi rozbroić i zostawić gdzieś za sobą. Ale nie wszystko naraz. Krok po kroku. Najpierw oczywiście historia. Historia, która może będzie tobie w jakiś sposób bliska. To zaczynamy. Poznaj Olgę. Olga ma trzydzieści pięć lat, zawodowo radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Mieszka w takim niskim bloku, w dużym mieście, mieszka na czwartym piętrze, bez windy jeszcze. I codziennie już od rana ma takie małe treningi, bo ona wbiega szybko bardzo do tego swojego mieszkania, rano idzie do piekarni, kupuje sobie tam e, zawsze to same pieczywo, no i zaparza sobie kawę. Kawę, którą pije z mlekiem owsianym. Na jej balkonie rosną dwie lawendy i mięta, których raczej nie używa, ale kupuje je zawsze co roku, bo mówi, że ładnie wtedy pachnie, jak wieczorem siada sobie tam po pracy. No i można powiedzieć, że z zewnątrz wygląda naprawdę jak taka ogarnięta kobieta. Jest zadbana, jest uśmiechnięta, ma przyjaciół, zna najlepsze restauracje w okolicy, wie, gdzie dobrze i tanio zjeść, lubi wychodzić też na miasto ze swoimi przyjaciółkami. Od czasu do czasu na social media wrzuca widoki ze swojego balkonu, widoki zachodu słońca. Lubi też czasem wrzucać swoje przemyślenia dotyczące życia. To, co ją męczy, to można powiedzieć codzienna taka kula w brzuchu. Ona jak budzi się rano, to, to codziennie czuje to samo. Mówi też, że takie napięcie w karku nie odpuszcza jej. Nie wiem, czy wiesz, jak to może boleć, ale ona naprawdę na to narzeka, a do marudnych osób raczej nie należy. Jej dewiza życiowa to to, że trzeba być dzielną. I tak budzi się każdego dnia. Ona mówi sobie, musisz przetrwać ten dzień, musisz dobrze wypaść, nie możesz nikogo zawieść.
Jeżeli chodzi o jej relacje, to zdarzało się, obecnie nie spotyka się z nikim, zdarzało się, że ktoś pojawiał się w jej życiu, ale raczej znikał, czasem bez słowa, czasem z takim komentarzem w stylu: wiesz co, jesteś za dobra dla mnie. Zdarzało się też, że relacja rozwijała się całkiem dobrze, ale Olga czuła, że nie potrafi w niej oddychać. Ona czuła, że się dusi, dlatego że ona odczuwa nieustannie w sobie taki wewnętrzny przymus zadawalania innych osób, bycia dla nich idealną. Panicznie boi się popełnić błąd i to sprawiało, że relacja, która na pozór wydawała się, że miała potencjał, no kończyła się, bo, bo to ją wszystko za dużo kosztowało. Można powiedzieć, że w każdej relacji Olga dawała naprawdę więcej niż mogła unieść. Ona się dopasowywała, kiedy pojawiał się na horyzoncie jakiś konflikt, to ona się automatycznie wycofywała, nie mówiła, co naprawdę czuje, dlatego że bała się, że jak pokaże swoją wrażliwość, no to ona zostanie uznana za trudną i to nie wchodziło w ogóle w grę. Dlatego zamiast często powiedzieć, wiesz, potrzebuję tego i tego, ona mówiła po prostu, dobrze, w porządku, niech tak będzie. Tylko że w środku wcale to nie powodowało, że ona czuła się lepiej, że czuła się okej. W relacjach, w pracy, sama ze sobą ona stawała się coraz bardziej zmęczona. Bardziej niż chciała się do tego przyznać sama przed sobą. No i pewnego dnia, pijąc rano kawę, tradycyjnie z mlekiem owsianym, scrollowała sobie komórkę, sprawdzała różne strony, czytała informacje, no i bardzo mocno trafiło do niej jedno zdanie, które zobaczyła. Śmierć nie ominie nikogo. Można się jej bać albo użyć jej jako pretekstu, żeby wreszcie zacząć żyć. Mocne. I wtedy właśnie coś się w niej zatrzymało. Ona poczuła, że ona nie chce już tego napięcia, że ona już nie chce przeżyć życia tak naprawdę nie żyjąc. Ona nie chce milczeć, żeby zasłużyć. Nie chce się ciągle uśmiechać, tylko dlatego, żeby nikt nie zarzucił jej, że jest za trudna, że jest za bardzo. I ona, patrząc w ten napis w telefonie, zadała sobie pytanie, czego ja naprawdę chcę od tego życia? O co mi w tym życiu chodzi? Po co jak taki osioł biegnę do przodu i ciągle dbam o komfort wszystkich innych dookoła? O co ma w tym moim życiu właściwie chodzić? No i to pytanie zaprowadziło ją w zupełnie nowe miejsce. Olga trafiła na terapię.
I to nie dlatego, że było z nią coś nie tak, tylko dlatego, że miała już dość udawania, że wszystko gra, że wszystko jest w porządku. Ona nie chciała już tylko przetrwać. Ona chciała naprawdę zacząć żyć. Na jednej z pierwszych sesji, na których się pojawiła, Olga usłyszała pytanie, które można powiedzieć już trochę rozłożyło ją na łopatki. To pytanie brzmiało: co sprawia, że odkładasz życie na później, że ciągle tak pędzisz i starasz się nadmiernie? To wprawiło Olgę w osłupienie. Ona wbiła się wtedy bardzo mocno w taki różowy fotel, w którym siedziała. I zaczęła wtedy myśleć. Olga zaczęła przyglądać się schematom, które przez lata kierowały jej decyzjami. To, co przyszło jej do głowy wtedy, to, że zawsze starała się być perfekcyjna, żeby ktoś ją pokochał. To na pewno utrudniało jej bycie tu i teraz, korzystanie z życia, odczuwanie. Kolejne. Zawsze uważała, że emocje trzeba chować w środku, dlatego że dla kogoś to może być za dużo, że kogoś może to od niej odrzucić. To sprawiało, że też trudno było jej być tu i teraz. No i kolejna rzecz, ona bardzo mocno zakodowała sobie, że szczęście jest czymś, na co trzeba zasłużyć, że nie może robić nikomu problemu, że musi chodzić raczej cichutko na palcach, bo swoją osobą może zdenerwować otoczenie. Te skojarzenia, które przyszły jej do głowy, spowodowały, że zrozumiała, że zamiast iść do przodu, zamiast tworzyć relacje, w których czuje się dobrze, to ona tak naprawdę dusi się sama ze sobą. Kiedy zaczęła opowiadać o tym, co myśli sobie po cichu, jak funkcjonuje na co dzień, to usłyszała kolejne zdanie, które również w niej zostało. Wiesz, to ty decydujesz, co zostaje w twojej głowie. Bo jeśli nie ty, to kto? Twój ex w ramach czarnego humoru? Twoja mama? Czy szef, który nigdy cię nie słuchał? Olga zaczęła wtedy rozumieć, że każda emocja ma swój początek w tym, o czym pomyśli sobie po cichu. Dotarło do niej, że nie można poczuć lęku, smutku, złości, jeśli wcześniej nie pomyślimy sobie czegoś, co to uruchomi.
To ty decydujesz, co zostaje w twojej głowie. Tak, tak, to zdanie pracowało w niej długo. Bo ona czuła całe życie, że różne rzeczy po prostu jej się przydarzają, że ona ma pecha, że emocje po prostu przychodzą, że to ludzie ją ranią, że sytuacje ją przygniatają. A tu nagle zobaczyła, że to wszystko funkcjonuje inaczej. Bo to nie jest tak, że ktoś ją rani, że to eks ją zranił, tylko to jej myśl o tym, co on jej zrobił, sprawiło, że to wszystko zaczęło tak ją boleć. I jeżeli teraz jest to dla ciebie takie dziwne, to, to co słyszysz, to chcę, żebyś wiedziała, że, że to zdanie właśnie, to ty decydujesz, zostaje w twojej głowie, spowodowało, że Olka zaczęła się przyglądać temu, co ona myśli po cichu. I wtedy złapała się za głowę, bo zauważyła, o czym ona w ogóle myśli w tygodniu. Znowu coś jest ze mną nie tak. Na pewno ta relacja się nie uda. Na pewno jak kogoś spotkam, to i tak się to wszystko zakończy, on mnie zostawi. Muszę być lepsza, żeby ktoś został. Wtedy dotarło do niej, że jej styl myślenia prowadzi ją do destrukcji, do tego, że na koniec dnia ona pada po prostu na kanapę bez żadnej motywacji do działania. To sprawiło, że ona powoli zaczęła pracować nad nowym stylem myślenia. No i tak uczyła się takiego nowego języka, którym zaczęła się do siebie zwracać. I tak na przykład zamiast powtarzać sobie, ale jestem emocjonalna, to ona zaczęła sobie mówić, nie jestem za bardzo, nie jestem za bardzo emocjonalna, ja jestem po prostu czuła i jestem świadoma. Zamiast powtarzać sobie w tygodniu, ojeju, może jestem zbyt trudna, to ona zaczęła sobie powtarzać, nie no, ja mam potrzeby, których się uczę nie wstydzić, o których uczę się mówić na głos. No i teraz kolejne. Zamiast sobie powtarzać, ach, może jestem za bardzo, ona zaczęła sobie mówić, po prostu przez lata kazano mi być mniej. Teraz uczę się mówić na głos o tym, czego bym chciała, o tym, że mam prawo też chcieć. I to był początek jej zmiany. Może nie takiej spektakularnej, tylko codziennej. Takiej, którą czuć w sposobie, w jaki oddychasz rano, w tym, jak się do siebie odzywasz po cichu, w pytaniach, które zaczynasz sobie zadawać. Olga nauczyła się, że ma wpływ na to, w jaki sposób myśli, w jaki sposób postrzega swoją rzeczywistość. Ona, śledząc te myśli, które przepływały przez jej głowę, zaczęła sobie częściej zadawać pytania w stylu: hmm, czy ta myśl mi służy? Czy to jest na pewno prawda? A może mogę spojrzeć na to inaczej?
To spowodowało, że ona poczuła większy wpływ. Większy wpływ na to, o czym myśli, jak żyje, co czuje, jak chce później zareagować. To jest bardzo istotne. Jako psychoterapeutka porównuję nasze myśli czasem do torów. I często jest tak, że jedziesz po nich na autopilocie, nie wiedząc nawet dokąd. Wsiadasz do pociągu i myślisz sobie, nie jestem wystarczająca, znowu to samo. I zanim się zorientujesz, jesteś w tym samym miejscu co zawsze. Ta droga nie prowadzi cię donikąd. Ale wtedy możesz powiedzieć stop. To jest tylko myśl, a ja mogę wybrać inaczej. Chcę zmienić pociąg, chcę pojechać innymi torami. I to jest bardzo istotne. I w przypadku Olgi stało się tak, że do niej dotarło, że ona nie musi wciąż jechać tymi samymi torami. Ona może zmienić pociąg. Ona ma wybór. No i to właśnie był początek jej prawdziwej takiej samokontroli. Nie takiej surowej, zimnej, ale takiej, która zaczęła do niej mówić. Możesz być po swojej stronie i to wystarczy ci, żeby iść dalej. A jak to jest u ciebie? Ty potrafisz być po swojej stronie? Jakim pociągiem najczęściej jeździsz? Po jakich torach przemierzasz to swoje życie? Jeżeli wciąż tu jesteś i słuchasz tego odcinka, to może historia Olgi poruszyła coś w tobie. Może teraz myślisz sobie po cichu, jak to jest ze mną? Jakimi torami ja na co dzień jeżdżę? Jeżeli możesz, zatrzymaj się na chwilę i sprawdzimy to. Posłuchaj kilku pytań, które chcę ci zadać. To nie jest żaden test. Chciałabym po prostu, żebyś zastanowiła się nad tym, w jaki sposób ty myślisz na co dzień. Gdybyś miała odpowiedzieć, jakie myśli najczęściej krążą ci po głowie, to co byś odpowiedziała? Czy te myśli są dla ciebie wspierające, czy raczej podcinają ci skrzydła? Gdybyś miała powiedzieć sobie jedno zdanie, takie choćby na próbę, to jakie zdanie by to było dzisiaj? Jakie zdanie chciałabyś wpuścić do swojej głowy? I jeszcze jedno. Czy sposób, w jaki żyjesz, jest dla ciebie satysfakcjonujący? Czy czujesz, że żyjesz po swojemu? Nie musisz znać odpowiedzi od razu.
Wystarczy, że poczujesz. Czasem właśnie od tego zaczyna się zmiana. Nie chodzi od razu o wielkie decyzje, tylko o to, żeby poczuć, że chcesz inaczej. Ja zawsze powtarzam w gabinecie, że kiedy zaczynamy o czymś myśleć, to z czasem nasze działania zmierzają w tym kierunku. To jest bardzo istotne. A jeśli ty widzisz, że zatrzymałaś się dzisiaj, choć na chwilę, jeśli któreś z tych pytań dotknęło twoich takich czułych kawałków w środku, to już jest krok. Twój krok. I spójrz na historię Olgi. Olga nie zaczęła od rewolucji. To nie jest tak, że jej relacje nagle zmieniły się trzysta sześćdziesiąt stopni, że rycerz na białym koniu przyjechał po nią i zabrał ją do swojego zamku, gdzie jej życie nagle stało się cudowne. Olga po prostu wybrała, że ona chce wsiąść do innego pociągu, że ona nie chce żyć w ciągłym napięciu i w takich wygórowanych wymaganiach względem siebie. Ona popracowała nad nowym stylem myślenia, nad nowym językiem. Co to oznacza? Ona zaczęła w inny sposób zwracać się do siebie po cichu. I to spowodowało, że jej komfort życia się poprawił. I może ty też dziś jesteś w takim miejscu, gdzie zastanawiasz się nad tym, co dalej. Na początek proponuję ci, przyjrzyj się temu, jak mówisz do siebie w tygodniu. Nie chodzi o to, że musisz mieć od razu plan na całe życie, że musisz mieć plan naprawczy. Zwróć uwagę na to, jak funkcjonujesz na co dzień. Wystarczy, że poczujesz, że coś w tobie chce więcej, więcej spokoju, więcej prawdy, więcej ciebie. Nie musisz zasługiwać na dobre życie, nie musisz spełniać też czyichś oczekiwań, nie musisz być idealna, żeby zasłużyć na bliskość. Ale możesz zacząć wybierać siebie, możesz zacząć wybierać pociąg, którym pojedziesz przez swoje życie. I jeżeli czujesz dzisiaj, że potrzebujesz większej zmiany, że nauka nowego myślenia sprawia ci trudność, że język, którym zwracasz się do siebie, nie jest przyjemny, to możesz spróbować swoją pracę od skorzystania z mojego dziennika trzydzieści dni do zmiany. Poniżej w opisie odcinka znajdziesz link do niego, możesz sobie tam wszystko przeczytać, a jeżeli potrzebujesz popracować nad sobą mocniej, to zapraszam Cię do obejrzenia formularza do mojego programu Nowa Droga, bo to w nim właśnie pracujemy nad naszymi schematami myślowymi, uczymy się, jak funkcjonować bezpieczniej, jak zwracać się do siebie lepiej i finalnie co robić, żeby stworzyć relacje, w których będzie nam dobrze. Dziękuję Ci, że byłaś dzisiaj ze mną w tym odcinku. Do usłyszenia niebawem.